Gdybyśmy kiedyś prezentowali Wam Volvo z literą R na masce, byłaby to najmocniejsza wersja szwedzkiej marki. Po raz pierwszy mogliśmy go zobaczyć na targach samochodowych we Frankfurcie. Dziś prezentujemy Wam Volvo XC60 w wersji R-Design. Zobaczmy, ile sensu ma taki fabryczny tuning. Pomysł był prosty. Stworzyć ciekawszy stylistycznie samochód wyglądający jak usportowiona wersja seryjnego XC60. Wprowadzono też delikatne zmiany techniczne w podwoziu. Zyskało więcej sztywności, zawieszenie jest twardsze, a układ kierowniczy bardziej bezpośredni daje lepsze wyczucie samochodu. Dzięki nim auto ma się prowadzić lepiej i dawać więcej przyjemności z jazdy. Wbrew pozorom zawieszenia nie obniżono nawet o milimetr. Efekt niżej zawieszonego samochodu uzyskano, stosując sprytne zmiany w wyglądzie nadwozia. Okazuje się, że utwardzone zawieszenie ze sportowymi aspiracjami za mocno buja przy większych prędkościach, bo nie zostało obniżone, aby nie zmniejszać terenowych możliwości samochodu. A z drugiej strony, gdy jedziemy przez miasto, w każdej dziurze z głośnym łomotem daje się we znaki jego twardość. Kierowca i pasażerowie zbyt mocno tego może nie czują, ale elementy zawieszenia z całą pewnością tak. Oto samochód przygotowany z myślą o młodych i bogatych, dla których na pierwszym miejscu jest wygląd samochodu, a dopiero potem liczą się wrażenia z jazdy. No i ta wersja R-Design kosztuje ponad 215 tysięcy złotych. Zobaczmy, co dostajemy w zamian. Pod maską pięciocylindrowy turbodoładowany silnik diesla o mocy 205 koni, który w naszym teście spalał średnio 9,8 litra oleju napędowego na 100 km. Maksymalny moment 420 Nm jest dostępny w zakresie od 1500 do 3250 obrotów na minutę. Samochód wyposażono w sześciobiegową skrzynię manualną. Według producenta spalanie w mieście to 9,5 litra na setkę, na trasie 5,5, a średnie to 7 litrów na 100 km. Przyspieszenie do setki trwa 8,5 sekundy, prędkość maksymalna to 210 km na godzinę. Na zewnątrz zmieniono zderzaki, grill, lusterka, progi oraz obudowę świateł przeciwmgielnych i tylny dyfuzor. Do ich wykończenia użyto polerowanego aluminium. Dla podkreślenia sportowego charakteru elementy, które w seryjnym Volvo XC60 są pomalowane na czarno, w wersji R-Design zostały polakierowane w kolorze nadwozia. Dodano też 18-calowe felgi, a za dopłatą można je zmienić na jeszcze większe, 20-calowe. Z tyłu czają się podwójne chromowane końcówki wydechu o dużej średnicy.
Zmiany nie mogły ominąć wnętrza. Sportowo wyprofilowane fotele obszyto wysokiej jakości skórą. Problem tylko polega na tym, że w tak drogim aucie za możliwość ich elektrycznej regulacji trzeba dopłacić w przypadku siedzenia kierowcy ponad 5000 zł, a w przypadku fotela pasażera ponad 2000. Zegary z niebieskim podświetleniem, kierownica i dźwignia zmiany biegów obite perforowaną skórą, aluminiowa wstawka na kole kierownicy z napisem R-Design, chromowane nakładki pedałów. Emblematy R-Design są prawie wszędzie. Wytłoczono je nawet na oparciach foteli. Czy to wystarczy, by zadowolić wybrednego klienta z dużym portfelem? O samochodzie z pewnością można powiedzieć wygodny, prestiżowy, designerski i to niestety powinno, a co więcej, musi wystarczyć. Pod względem mechanicznym nie zmieniło się właściwie nic, no bo kupując Volvo w wersji R-Design dostajesz tak naprawdę piękne opakowanie, a pod spodem stary, dobrze już znany model. Taki marketingowy zabieg, wszystko po to, aby fabryczny tuning uzasadnił jeszcze wyższą cenę.